Dzień dobry kochani, z racji tego, że nie czuję się najlepiej, a przyszła poczta i przyszły paczuszki, to ten filmik, liściki, paczuszki, to ten filmik będzie, ten vlog będzie jutro, czyli w czwartek się ukaże, a dzisiaj środa i dzisiaj nagram tylko, co przyszło do mnie pocztą. Zacznijmy od karty Nexta, 5 funtów za ankiety. Później następnie w takiej wielkiej, czarnej, ładnej kopercie. Już sobie pozwoliłam wszystko pootwierać, żeby było wygodniej pokazywać. Jak możecie zauważyć, to będzie próbka perfum Black Opium. I właśnie tutaj ta próbeczka się znajduje. Na razie mam perfumy, jak to się nazywa? No do zużycia, także to odkładam sobie tą próbeczkę na później. Następnie kolejna próbka i tutaj próbka przyszła od nas Pernaton. I co to jest? Aha, na ból. O, jak świetnie. Słuchajcie, to jest jakiś na ból mięśni i do masażu na ból mięśni, więc super. Dzisiaj będę smarowała sobie tym oto kremem do masażu. To jest świetnie. Bardzo mi się przyda dzisiaj. <clears throat> Kolejnie to przyszła data w szpitalu i tutaj mam taką sporawą paczuszkę i już pokazuję, co w niej się znajduje. O, proszę, Visolvit, Visolvit Junior Orange. I ta paczuszka jest od Kasi. Kasiu, dziękuję Ci bardzo serdecznie, bardzo, bardzo. Rozmawiałyśmy na ten temat, ja Ci dziękowałam i napisałam Ci, że nie otworzę jej do jutra, a jednak miałaś rację, nie wytrzymałam. Visolvit i słuchajcie, Kasia wie, to jest smak naszego dzieciństwa i słuchajcie, no niebo w gębie, już patrzę. Wiadomo, nie wygląda tak jak ponad 30 parę, 30, no powiedzmy 30 lat temu, ale jest to podobno ten sam Visolvit, tylko w innym opakowaniu, więc z miłą, wielką, ogromną chęcią, Kasiu, dziękuję Ci, skarbie. Będę wyciągała i pokazywała. Później, o, Jedwab w płynie. Wow. Super, dziękuję. Naprawdę bardzo dziękuję. To jest ta pewnie niespodzianka dla mnie. Dziękuję, kochana. W ogóle mówiłaś, że tylko pocztówki, nie? Kłamczuszko. O, żurek! Będziemy się żurkować. O, spadaj! Patrzcie, liście zielonej oliwki, oliwkowa maska kalinowa z cynkiem oczyszczająca, ściągająca. Super. Będzie test maseczki. Jeszcze jeden żurek. Piesku, tu nie ma nic dla ciebie. Ja tam wkładam rękę. O, barwnik do jajek. <laughs> Dziękuję, kochana. Tak. Blaki! Odsuń się. Śliczne, piękne chusteczki. Ale piękne na stół wigilijny. Przepraszam, wielkanocny. Wigilijny. No! Pokładzie mi się tutaj. Niedobry pies. I przyjdzie, będzie słyszał, że gadam i zacznie kwiczeć. Zobaczycie. Chyba że szybciej skończę. Piękne. Następnie, o, następny jeszcze jeden barwnik do jajek. Będę miała na kilka razy, na kilka lat nawet. Tu są, oj, oj. Tu są kartki. Kartki są zaklejone. Już jedną ręką postaram się. Przepraszam, że tak Kasiu rozerwała. Kasiu, a co tam jest? A to chyba dla kogoś było. Ja to poza... Jasne. To jest dla Russella. A ja to otworzyłam tak brzydko. Ale jaja. Zobaczcie, piękna karteczka dla Russellka. Śliczna, nie? Kaczuchy. Bardzo ładna. I tutaj jest czekolada. I fajnie, że dzisiaj to otworzyłam. A jedną ręką Milka. Ojejciu, z zajączkami. Nie mogę jej wyciągnąć jedną ręką. Ale sobie tak położę na chwilę kamerkę. Zobaczcie. I wam pokażę. Zobaczcie. Nie znam tej czekolady. Znaczy, ogólnie Milkę znam. Wiadoma sprawa. Chowam mu to. Ale matka wyrodna. Myślałam, wiesz, Kasiu, tak to jest, jak się nie sprawdza, tylko otwiera po kolei. Odstawiam dla niego. O, Laura. Widzicie, tego już nie otworzę. To będzie dla Laury.
O, i jeszcze ja i misiek. Super, Kasiu. Ekstra dziękujemy. Aha, to do mnie. To można otworzyć. O, tam co, możecie sobie popatrzeć na razie. Co tam jest takiego? A ja już zmasakruję. O Jezu. Ale zaklejona. Na szczęście koperty i tak idą do wyrzucenia, więc piękna. Wow. Ale to nie jest tylko jedna kartka, patrzcie. Już Wam pokazuję. Śliczne karteczki. I tu wesołych świąt wielkanocnych. Piękna. Naprawdę taka całkiem inna. Nie widziałam jeszcze takich. I tu jest tak samo i w środku są życzenia. Za chwilę sobie je przeczytam. O, ślicznie. Ta jest piękna również. Oczywiście zaraz, zaraz lecą i Warszawa. Warszawa idzie na, wiecie gdzie? Na półeczkę. Zobaczcie, przepisy. Uwielbiam przepisy, uwielbiam. No, cicho, weź ten łeb. Przyszłeś już tutaj. Na pewno znajdę coś ciekawego. Coś, co będzie można zrobić w moich filmikach. Super. Uwielbiam, uwielbiam. Jej, krzyżówki panoramiczne, moje ulubione, najlepsze na świecie. Dziękuję, kochana. Jeszcze tam coś jest? Rany, Julek. O, owocowy kubek, kisiel śliwkowy. Ale coś mi tutaj się wysypało. Kisiel śliwkowy, owocowy kubek, świetnie. Dla Maziuni. Owocowy kubek, malina i pomarańcza z nutą imbiru. Kurde, ale wynalazki macie, fajnie. Ej, no naprawdę, a coś tam jest takiego. <gasps> Coś się wysypało, Kasiu. Spinki to są. Bardzo ładne, prawda? Zobaczcie. Tak się zapinają, tylko mówię, coś tam się wysypało. Śliczne. Jeszcze! Ojejciu, zobaczcie jaki... Nie dla ciebie.
Jaki króliczki. Nie króliczki, tylko. Także ja dzisiaj koniecznie wrzucę to. Albo jutro podzielę, zobaczymy, bo ja tu długo gadam. Druga maseczka, taka sama. Jakiś kisiel albo coś, słodka chwila, kisiel. Zostaw, zostaw, nie zjedz mi tego. No już tam się czai. O, nawilżanie głębokie, biodermalne nawilżanie i poprawa napięcia skóry. Maseczka samowchłaniająca z wyciągiem z wiśni z Barbados. Super. Jak działa, jak stosować, to zrobimy sobie maseczkę, wiecie, kiedy se zrobimy. Z naklejkami, piękna gazeta, kochana, z życia wzięte. Będę mogła sobie poczytać, super, uwielbiam czytać polskie gazety. <gasps> Ciasta! Tam widziałam ciasta. Wiecie, że ja ostatnio mam manię i jeszcze mam przepisy. Ciasta na stół, wow. Sałatki świąteczne, ekstra. Oho, zobaczcie, jakie fajne przysmaki. O, sałatka z tuńczykiem, z szpinakiem i jajkami. Świetnie, świetnie. Uwielbiam takie. Zobaczcie, jeszcze tutaj Polska Wielkanoc, moja kuchnia. Pychotka. Tradycyjne potrawy i ciasta. Świetnie. O, ryżową też zawsze robię z tuńczykiem. Pieczona szynka z morelami. Biała kiełbasa w cieście piwnym. No i teraz muszę iść coś zjeść, bo zgłodniałam. I tam na koniec widzę, są jeszcze dwa zajączki. Takie ładne, śliczne zajączki dla dzieci. Dobrze, kochani, dziękuję Wam serdecznie za uwagę, za spędzenie chwili ze mną. To koniec dzisiejszego filmiku. Pozdrawiam Was cieplutko. Mam nadzieję, że jutro będę w stanie już się pokazać i wszystko minie i będzie wszystko w porządku. A na dzisiaj kończę. Do zobaczenia jutro. Buziaczki, uściski. Pa, pa!